Ja przyjechałam z Anglii.
My tu jesteśmy.
Przyłącz się do nas!
Ratować zwierzęta.
Kocham te zwierzęta po prostu za to, że są.
Wzywamy Państwa do walki, do podpisywania petycji, do jeżdżenia z nami na manifestacje, do jeżdżenia na targi.
Jeżdżę z Tarą na wszystkie targi, gdzie się da. Wchodzę na pastwiska, pomagam co się da. Swój wolny czas poświęcam na to, żeby pomagać Tarze. Wiem, że to jest mój cel, moje działanie do końca życia, żeby ratować zwierzęta.
Jednym z symboli największego wywozu koni na rzeź jest Skaryszew, koło Radomia.
Nie mogę się z tym pogodzić, że koń, który pracował dla rolnika ileś tam lat, jeździł w dorożce, orał ziemię, woził weselników, potem jest sprzedawany jak przedmiot.
To jest największy targ dla koni, skąd wywożą nawet i dwa i pół tysiąca koni w dwie doby.
Konie są przewożone w tragicznych warunkach, bez wody, bez jedzenia, niejednokrotnie chore, klacze wysoko, wysokiej ciąży, małe źrebięta.
Tutaj jest pokazany źrebak, który został oderwany od swojej mamy, jest ładowany na włoskiego tira. Szarpie się, walczy o życie, jego już nie ma. Ale my tu jesteśmy.
Popieram sprawę organizacji Tara. Chodzi o zaprzestanie zabijania koni.
Tara istnieje siedemnaście lat. Od siedemnastu lat wykupujemy konie z miejsc tragicznych i okrutnych. Wykupujemy konie, które mają być zabite w rzeźni.
Konie są szlachetnymi zwierzętami i nam zawsze towarzyszyły. I nie można ich zabijać po prostu. No, to jakby pan zabił psa.
Nie sprzedajemy swoich przyjaciół. To jest straszne i okropne.
Czas zmienić zapis w ustawie. Musimy zmienić zapis na konie zwierzęciem towarzyszącym.
Chodzi o to, żeby nasze konie stały się naszymi przyjaciółmi, prawda? Chodzi o to, żeby wszedł przepis prawny, aby koń stał się zwierzęciem towarzyszącym. Tak jak pies czy kot.
To jest e, czująca istota, to nie jest e, samochód, który można wymienić na nowy.
Walczymy również o nie, żeby nigdy nie trafiły do rzeźni, żeby zasłużyły według człowieka, żeby zasłużyły na to, żeby żyć.
Co roku tysiące polskich koni wywożone są do włoskich rzeźni. I ja się na to nie godzę.
Mamy konie po wyścigach, które są, które były, były przeznaczone na rzeź. Mamy w Tarze wszelkiego rodzaju konie i od rolników, i po zrywce drewna, I klacze, które wykupywaliśmy z targów, gdzie miały jechać na rzeź, które na przykład po miesiącu rodziły nam źrebięta.
Tam konie mogą znaleźć spokojną emeryturę e, po całym życiu ciężkiej pracy. Także są przyjmowane konie naprawdę w różnym stanie, często e, skrajnie chore, zaniedbane e, i tam znajdują e, spokojny dom.
W tej chwili w Tarze żyje sto dwadzieścia cztery konie.
O, kocham konie, e, kocham te zwierzęta po prostu za to, że są, za to, że są takie piękne, dumne.
One ciężko pracują dla nas, dla swego pana, a potem jadą na rzeź.
Setki kilometrów bez wody, niepojonych.
Tak nie powinno być i będę walczyć dotąd, dopóki mi starczy sił. To jest piękne, jak staniemy tak na padokach i widzimy te konie, które tak biegną, właśnie ocalałe przez Fundację Tara i, i przez to, że jest jednak dużo ludzi, którzy, bro, którzy bronią te konie i, i chcą je ratować, bo, bo chcą, bo kochają.